Siemka, siemeczki, dzisiaj pokażę wam kilka stron z darmowymi skinami do C S G O. Pierwsza strona jest C S G O fast kropka com. Tu macie takiego jackpota, jak widzicie czterdzieści pięć sekund cały czas jest i potem jak wyjdzie dwie osoby, to tutaj będzie losowanie. E, zaraz pokażę jak e, musicie się z linku mojego zalogować, tam będzie w opisie C S G O Fasta, ale jak nie będziecie mieli punktu bonusowych, to zaraz pokażę wam, jak to zrobić. Tutaj tylko pokażę wam jeszcze jackpota. Akurat pięćset euro w puli, to nawet później musicie grać. Jeszcze jest ruletka, to jest takie jakby, znaczy papier, kamień, nożyce, tylko że to y, kosa, nóż i snajperka. No i wygrywa pani, pani, no okej. Mm, to wchodzimy sobie w twoje punkty bonusowe, refill coins. I tutaj macie twój kod, co nie? Tu, tutaj gdzie jest twój kod, wpisujecie pięćset I P B i dostajecie wtedy trzydzieści centów. I żeby mieć czterdzieści centów sobie wypłacić jakiegoś skina, bierzecie tutaj, co, co dwadzieścia cztery godziny jest i możecie sobie też również płacić tutaj skiny. Tu macie sklep, zaraz wam pokażemy. Pokażę wam najtańszy. Najtańszy jest za pięćdziesiąt jeden punktów tria. Nie wiem, co to znaczy na angielski, ale mniejsza o to. Tutaj macie cyk. Tutaj przegrałem, no pięćdziesiąt jeden musicie wyrobić. E, zaraz jeszcze pokażę wam taką ciekawostkę, że te punkty, które tutaj macie, możecie obstawiać nimi mecze. Tutaj macie fast game, czyli takie, że wjeżdżacie sobie skinem. Tutaj trzy osoby wjeżdżają, losuje się. O, pokażemy wam. I tu się losuje. Dwa razy musi obra-, obrazek teraz wybrać. I aniołek chyba. Nie, Spider-Man. Dobra, okej. Mm, dobra, chwilę Z Z W. Jesteśmy na stronie h l t v kropka org. Tu nie ma nic za darmo, ale tam są dziesięć centów dziennie, czyli czterdzieści dziennie. Z tego linku się zalogujecie. I żeby tutaj obstawić beta, na przykład logujemy się, zaraz pokażę wam, jak to działa. Logujemy się na Xardesa. Tak, wczytuje się. I tutaj możecie, tutaj, o zaraz, tutaj macie swoją ilość coinsów i na przykład tutaj poszerzacie do fulla i obstawiacie na Complexity. No to jest przykład, co nie, ja mam zero coinsów. I ja dostałem nawet dziesięć centów, a jak wam się to nie podoba, to możecie użyć innego kodu. I lecimy z kolejną stroną. Kolejną stroną jest e, strona C S G O skins kropka p l. Tutaj otwieramy skrzynkę za darmo. E, wchodzimy w kod promocyjny i wpisujemy kod X R D S P L, co nie? I dostajemy na start czterdzieści pięć punktów. Ja dostaję za was jednego centa. Ale tutaj macie skrzynkę, na przykład otwieracie sobie skrzynię niskiej jakości. Może wam lotnąć pięć siedem Małpi Biznes, czy tam A K czterdzieści siedem niebieski laminat.
Ameryka zbudowała potęgę, bo przyjmowała imigrantów chcących pracować, bo nie dawała im żadnych zasiłków.
I przykładowo dajmy na to, że lotnął wam A K czterdzieści siedem niebieski laminat w fabrycznie nowy, to jest trzy, trzy euro.
A my niszczymy Europę. I ta polityka jest przypadkiem upadku Europy. Dziękuję za uwagę.
Yy, ale żeby wypłacać, trzeba wpłacić czterdzieści centów, czyli wpłacać czterdzieści centów jesteście dwa euro sześćdziesiąt na plusie. Jeszcze otwieracie sobie jedną skrzynkę i może wam lotnąć kolejny. Także tutaj macie system poleceń. Ja zarobiłem dwanaście centów już i może mi się zaloguje ktoś. Także XardesPl tutaj w kodzie promocyjnym. I tutaj macie doładuj środki, tylko że trochę jest prowizja, jak doładowujecie przez PaySafeCarda.
I jeszcze zaraz pokażę wam kolejne strony. Ta strona już była na poprzednim filmiku, ale pokażę, to będzie dłuższy filmik. E, winaskin kropka com, możecie zalogować się z reflinka, jeżeli chcecie. E, skiny dzisiaj dodali, właśnie były. Zaraz pokażemy wam. O, A K czterdzieści siedem. Mhm, mm, ten. Sedno zamieszania. zero przecinek zero cztery procent miał, co nie, no. Normalne. Ja mam czterysta dwadzieścia siedem tysięcy punktów, czyli to jest około pięć euro. Na konflikcie tu fajnie wygrałem, zaraz pokażę wam. Mm, tutaj jest wygrana z dwustu trzynastu, ze stu sześciu. To razy wygrałem, pokażę wam, jak to się będzie losować za tysiąc punktów. I kto wygra? O, Xardes wygrał. Spoko. To bo tutaj macie na przykład A W P Dragon Lore, jak wam się takie coś podoba, to możecie wziąć udział, może wygracie. Na razie skinów jeszcze więcej nie ma, bo y, wzięli. I tutaj link będzie w opisie, tu możecie robić oferty, możecie wysłać swój link znajomym. Mm, mój link jest taki, zalogował, o, pięćdziesiąt tysięcy dostałem. Weźcie to tak jak zalogowali. Trochę tych ludzi było. Także zaraz pokażę kolejną stronę. Ta strona to już była też na poprzednim filmiku, teraz jest to powtórka. Żeby dostać dziesięć centów, e, musicie takie coś wpisać. Xardes kropka P L ref, dostajecie dziesięć centów, tutaj macie refy, mi się zalogowało pięćset sześćdziesiąt jeden osób. Mm, I tutaj macie wypłaty. Jakby jak zejdziecie w dół, to zobaczycie, że są tańsze skiny, nie chcę się rozjeżdżać. Lecimy z kolejną stroną. Kolejną stroną jest C S G O Polygon, jest to ruletka, pół euro na start dostajecie, możecie to wypłacić. E, wchodzicie w redeem code, wpisujecie xardes kropka p l i zaraz pokażemy wam, że są skiny. Tutaj macie takie ładne kosy po dziewięćset euro, mm, bajonety. I zaraz jedziemy sobie w dół. Najtańszy skin jest od trzystu punktów, czyli możecie od razu wypłacić. Jeszcze chyba jest jedna strona. Jeżeli na tej stronie cię jeszcze nie było, to cię tu zapraszam. Ja za ciebie nic nie dostanę, mi to nie przeszkadza. Klikasz sobie W A T Balance, tu masz y, użyj kodu i kod jest taki, już wam podaję. Zalogowało mi się sto trzydzieści dwie osoby, kod jest y, cztery sześć pięć trzy cztery trzy. Mm, ja dostaję tylko wtedy, gdy ktoś coś wpłaci, to jedna osoba wpłaciła dwadzieścia pięć euro i dostałem euro dwadzieścia pięć. A to był kolega, to już dałem. I może jeszcze jedna strona będzie. Jest to strona tutaj C S G O Handouts, jeśli masz w niku C S G O handouts kropka com, dostaniesz pięć centów dziennie. Na start, jeżeli z reflinku mi się zalogujesz, dostaniesz dziesięć punktów, jeszcze ci, jeżeli cię tu jeszcze nie było. Tutaj macie takie fajne rzeczy. Oczywiście nie możecie to wpłacić, bo jest zablokowane. Najtańszy skin macie za czternaście punktów, czyli możecie też od razu wypłacić. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. To by było na tyle. Lolo.